Szczęść Boże, coś wam powiem. Pędzisz do szpitala, bo bliska osoba nagle źle się poczuła? Liczy się każda minuta? Na pustej drodze, gdzieś między polami, przejeżdżasz przez linię ciągłą. No, żeby wyprzedzić traktor jadący 5 km na godzinę. I nagle jak spod ziemi wyrasta patrol. Nie pytają, co się stało. Nie widzą twojego stresu ani bladych twarzy w aucie. Widzą tylko paragraf i taryfikator. Złamał pan przepis, należy się mandat. Czujesz tę bezsilność? Dokładnie tak zachowują się faryzeusze w dzisiejszej Ewangelii. Jezus idzie przez zboże. Jego uczniowie są po ludzku głodni, więc łuskają kłosy, żeby mieć co do ust włożyć. Normalna, bytowa sprawa. Ale religijni celnicy już tam się czają. Są w krzakach z notesem w ręku. Patrz, robią to, czego nie wolno robić w szabat. Oni nie widzą człowieka, który potrzebuje posiłku. Widzą przepis, który został naruszony. Oni nie kochają Boga. Oni kochają swoje poczucie kontroli i tę słodką satysfakcję, że są lepsi od innych, bo pilnują porządku. Dziś wielu z nas choruje na tę samą przypadłość. Zamieniliśmy wiarę w tabelkę w Excelu. Odhaczone. Niedziela była. Post był. Dziesiątek różańca zaliczony. A gdzie w tym wszystkim jest serce? Gdzie jest drugi człowiek? Szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Bóg nie wymyślił przykazań, żeby nas stresować. On je dał, żebyśmy nie popadali w przepaść egoizmu. To są znaki ostrzegawcze na drodze do wolności, a nie kraty w celi, w której masz siedzieć bez ruchu. Jezus mówi jasno, Syn Człowieczy jest Panem szabatu. On jest Panem twojego zmęczenia, twoich trudnych wyborów i twojej codzienności. On chce relacji, a nie martwego rytuału. Religia bez miłości to wydmuszka. Święty JanPawełII przypominał, wolność człowieka i prawo Boże nie są ze sobą sprzeczne, ale przeciwnie, wzajemnie się przywołują. I to jest klucz. Prawo ma ci pomagać kochać, a nie zastępować miłość. Problem zaczyna się wtedy, gdy litera staje się ważniejsza od ducha. Gdy bardziej boisz się zjeść mięso w piątek, niż zranić kogoś bliskiego złośliwym komentarzem przy obiedzie. Prawdziwa wiara nie polega na bezdusznym wypełnianiu instrukcji obsługi zbawienia, ale na naśladowaniu Chrystusa, który zawsze stawia człowieka przed paragrafem. Zadaj sobie dzisiaj brutalne, szczere pytanie. Czy twoja wiara daje ci oddech, czy jest tylko kolejnym ciężkim plecakiem, który musisz targać? Czy szukasz w Kościele żywego Boga, czy tylko uspokojenia sumienia, że jesteś porządny? Bóg woli, żebyś pobrudził sobie dłonie, realnie pomagając komuś w niedzielę, niż żebyś siedział w pierwszej ławce z twarzą pełną pogardy dla tych, którzy według ciebie nie dają rady. Nie pozwól, żeby przepisy zabiły w tobie człowieczeństwo. Jezus nie przyszedł, żeby dołożyć ci obowiązków. On przyszedł, żebyś w końcu odzyskał wzrok i zobaczył w drugim brata, a nie problem prawny.
Szabat to czas na wolność i świętowanie życia. Co ty robisz ze swoją wolnością? Czy twoja pobożność sprawia, że jesteś bardziej wyrozumiały dla słabości innych? Czy buduje wokół ciebie mur, przez który nikt się nie może przebić? Zastanów się nad tym głęboko, zanim następnym razem użyjesz wiary jako tarczy przeciwko drugiemu człowiekowi. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.